Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Lesiu z AttitudePolska jak zawsze, a oto kolejny 36. odcinek WWE Shortcut. Tym razem porozmawiamy sobie o Raw po Clash of Champions. Przed rozpoczęciem odcinka oczywiście zachęcam do lajkowania, subskrybowania, komentowania, po prostu cały zestaw, najlepiej jakby był, to byłbym bardzo zadowolony. No a teraz dowiedzmy się, co wydarzyło się na czerwonej tygodniówce z dnia 28 września 2020 roku. Na samym początku, zanim jeszcze zaczniemy omawianie gali, ja się pytam, gdzie jest Raw Underground? Nikt nam nie powiedział, dlaczego undergroundowa wersja czerwonej tygodniówki się nie odbyła. Nie było Shane'a McMahona, nie było Babatunde, nie było nikogo, po prostu jakby takiego czegoś nigdy w ogóle w historii WWE nie było. I naprawdę nie zdziwiłbym się, jakby się okazało, że po prostu WWE będzie chciało zapomnieć o tym całym przedsięwzięciu, że po prostu nie będzie o tym wspominać, że po prostu będzie Raw Underground. Nie, nie, ja nigdy o czymś takim nie słyszałem. Ogólnie szkoda, bo mogło się zapowiadać nieźle, chociaż no wiem, że większości osób no to nie przypadało do gustu. Show rozpoczęliśmy od proma wszystkich legend, które pojawiły się na Clash of Champions, czyli Christian, Big Show, Ric Flair i Shawn Michaels oczywiście, Heartbreak Kid. No i w sumie powiedzieli, że no chcieli się zemścić za to, co Viper dla nich uczynił. Potem już powiedzieli, że to wszystko był pomysł Rica Flaira, no kogo to był pomysł, to nieważne. Ostatecznie fajnie, że to wszystko na Clash of Champions ładnie zagrało. No a dalej wyszedł oczywiście mistrz WWE, czyli Drew McIntyre. Podziękował za pomoc, chociaż no to nie było takie czyste podziękowanie, no ale no wiecie, no wypada podziękować, no bo w sumie może gdyby nie oni, no to już by tego mistrzostwa WWE nie trzymał, a dalej na Title Tronie pojawił się Randy Orton. No i co ten Viper powiedział? Powiedział, że jeśli Drew McIntyre myśli, że rywalizacja z nim się zakończyła, to jest on w wielkim błędzie, ponieważ ta rywalizacja nie zakończy się, dopóki Randy Orton nie będzie nowym mistrzem WWE. Takie są słowa Vipera. Więc może do WrestleMania się przedłużyć ten feud, nie wiemy. Ostatecznie no powiedział, że no on się nazywa Randy Orton, więc on będzie walczył o mistrzostwo WWE i nie musi o to nikogo prosić. No więc tak, na Hell in a Cell dostaniemy najprawdopodobniej walkę tej dwójki. No najprawdopodobniej, ponieważ pewności jeszcze nie mamy, no ale wątpię, żeby zrezygnowali z tego właśnie działacze WWE. Potem niby Randy wziął swoją walizkę i opuścił arenę, no ale jak się później okaże, takie coś nie miało miejsca. No a Drew McIntyre powiedział, no okej, a ja robię sobie Open Challenge, ponieważ dlaczego nie? No więc tak, w main evencie dostaniemy Open Challenge o mistrzostwo WWE.
A dalej walka o Mistrzostwo Kobiet Raw, czyli rewanż z Clash of Champions i Asuka kontra Zelina Vega. No i będąc szczerym, no to nie ma za bardzo co omawiać, ponieważ walka to praktycznie kopiuj wklej z tego, co wydarzyło się poprzedniej nocy, więc no tak, Asuka nadal jest mistrzynią kobiet. No i tak. Dalej, no co było dalej? Dalej była dosyć śmieszna sytuacja, znaczy na pewno nie dla mnie, ponieważ fanem Andrade jestem, ogólnie pewnie wszyscy doskonale wiecie, no wchodzi Meksykanin i mówi: Zelina Vega, widzisz, znowu przegrałaś, jesteś po prostu śmieciem, nic dla mnie nie znaczysz, Angel Garza również po prostu jest niebezwartościowy, a teraz wejdź ktokolwiek i pokażę wam, że jestem kozakiem. No i wchodzi Keith Lee, no i to by było na tyle. Więc jeśli ktoś przez chwilę myślał, tak samo jak ja, że nadejdą nowe, lepsze czasy dla Andrade, no to jednak trzeba powrócić do rzeczywistości, ponieważ wszedł nowy, najnowszy nabytek, chociaż dobra, najnowszym nabytkiem to już nie jest, ale no niedawno powołany z NXT, czarnoskóry zawodnik, wykonał Spirit Bomb, no i tyle by było z Andrade. A co tam się działo dalej? Legendy sobie grają w karty, a Hurt Business bullyinguje jakiegoś gościa, który chciał się do nich przysiąść na stołówce. Później, no <laughs> co ja mogę powiedzieć? Just 24/7 title. Wyglądało to mniej więcej tak. R-Truth gra w szachy z Little Jimmym, czyli postacią, której nie ma. Przychodzi zamaskowany ninja i daje mu list, jak się okazuje, od Akiry Tozawy, który powiedział, że, no cytuję, jeśli czytasz ten list, to znaczy, że zostałem zjedzony przez rekina, więc chciałbym podarować ci to za te wszystkie nasze wspólne pojedynki. I był tam czarny pas właśnie Akiry Tozawy, a okazało się to być jedno wielkim planem, ponieważ Akira Tozawa wykonuje roll-up i staje się nowym mistrzem 24/7, ale nie na długo, ponieważ ninja go atakuje i staje się kolejnym mistrzem 24/7, a tym ninją okazuje się Drew Gulak i potem zostaje on przypięty przez R-Trutha. Tak, po prostu 24/7 Championship, ale chciałbym zaznaczyć, że Drew Gulak, o ile dobrze pamiętam, był gwiazdą SmackDown, więc co on robi na Raw, nie mam pojęcia. Jeśli na SmackDown się nie pojawi, to uznam to za jeden wielki bullshit. Dalej wywiad z rodziną Mysterio, który został przeprowadzony przez Jerry'ego the Kinga Lawlera. Dlaczego? Nie mam zielonego pojęcia, mogłoby tego nie być. No ale nieważne, kontynuowany jest nonsens z rodzicielstwem Dominika, czyli czy Rey Mysterio jest ojcem Dominika, nie widzieliśmy dowodów od Setha Rollinsa w zeszłym tygodniu, czy na pewno tak jest? Tak, tak jest. No a skoro nic się nie dowiedział nowego Jerry the King Lawler właśnie o Dominiku, no to wspomniał o Ali, że ona tam z Murphy może coś tam, coś tam ona mówi.
Ludzie, czego wy chcecie? I akurat w tym feudzie jestem w 100% za Aliją, ponieważ ona jedyna myśli. Mówi, przecież ja nic nie zrobiłam, ja tylko weszłam na zaplecze, a Murphy sam do mnie polazł i ja nic nie mam. A potem, jeśli jak to usłyszał Seth Rollins, to powiedział, a jednak coś zrobiłaś, ponieważ pisałaś z Murphym. Ja zapisałem sobie ten straszny czat, który jednoznacznie wskazuje na to, że jest romans pomiędzy Murphym a Sethem Rollinsem. I powiecie, jak to się stało, że Seth Rollins dowiedział się o tym wszystkim? Otóż jeszcze wcześniej był taki króciutki segment, w którym Seth Rollins powiedział do Murphy'ego, nie wiem w ogóle czemu Murphy chciał słuchać Setha Rollinsa po tym, co się wydarzyło przez ostatnie tygodnie, ale powiedział mu, żeby poszedł do locker roomu, żeby założył swój garnitur, ponieważ dzisiaj nie będzie walczył. Murphy zostawił telefon, a Seth Rollins przeczytał jego wiadomości, ponieważ na pewno Murphy nie ma żadnej blokady, nie wiem, twarzy, czy nie ma jakiegoś kodu, nie, może sobie każdy to otworzyć. No i Seth Rollins ukazał nam ten straszny czat. Uwaga. Pierwszy Murphy. Cześć, chciałbym jeszcze raz przeprosić. Aaliyah odpowiada, dziękuję. Murphy ponownie. Mam nadzieję, że wszystko jest ok. Aaliyah, jest dobrze, ostatnio po prostu dużo się dzieje. Rozumiem, jakbyś chciała porozmawiać, to możesz napisać. Aaliyah kończy, będę pamiętać. No straszne, naprawdę, no to już jest romans. O Jezus Maria. No i Aaliyah <laughs> potem wykonała swój chyba nowy gimmick, czyli po prostu wyszła na backstage. I od razu mówię, to nie jest ostatni raz, więc no to musi być gimmick, no bo cóż innego. Dalej kolejna ciekawa rzecz, ponieważ wyszła sobie Natalia i Lana, które powiedziały, że chcą być nowymi pretendentkami do Mistrzostwa Kobiet Tag Team. Potem wyszedł Adam Pearce i powiedział, wiecie dziewczyny, jeśli chcecie być pretendentkami, to musicie sobie to wywalczyć. <clears throat> Randy Orton, co? Nie, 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 jestem Randy Orton, mogę walczyć ile chcę, ale no Natalia i Lana najwidoczniej nie mają wystarczająco dużego nazwiska. No wiadomo, Jimmy Neidhart to nie była na tyle duża legenda, żeby Natalia mogła sobie otrzymać title shoty kiedy chce. No i dalej była walka zapowiadana właśnie przez Adama Pearce'a, znaczy zapowiedziana, no wcześniej nie była zapowiadana. No i tak, wyszła Mandy Rose, no i to jeszcze jestem w stanie zrozumieć, ponieważ już było zapowiadane przejście Mandy Rose na czerwoną tygodniówkę już od jakiegoś miesiąca, a potem okazało się, że partnerką Mandy Rose jest Dana Brooke. I ja w tym momencie mam pytanie, dlaczego robimy tak masowe przenosiny różnych gwiazd na różne gale? No jest ten Drew Gulak, jest Dana Brooke, jest Mandy Rose, skoro za niecałe 2 tygodnie mamy draft.
No to czy jest w tym jakikolwiek sens? No ja jednak tego nie widzę. No i naprawdę można było poczekać te półtora tygodnia i byśmy to mieli jako draft, a tak to po prostu, no sobie Dana Brooke przychodzi. Potem jeszcze wytłumaczenie tego, dlaczego one są drużyną. No ogólnie Mandy Rose jest zachwycona tym, że Dana Brooke jest taka super atletyczna, Dana Brooke cieszy się, że Mandy Rose zawsze przezwycięża swoje słabości. No ogólnie Mandy i Dana wygrywają. No i co tam było następne? Aleister Black kontra Kevin Owens i na pewno jest progres w ich programie, ponieważ wiemy, czemu walczą. Otóż Black czuje się zdradzony przez Kevina Owensa za to, że ten mu nie pomógł, kiedy właśnie Murphy i Seth Rollins chcieli mu wydłubać oko. No takie trochę to naciągane, no ale niech będzie lepsze jakikolwiek wytłumaczenie niż wytłumaczenia żadnego. Z ciekawszych informacji mamy nową muzykę wejściową Aleistera Blacka. No jest to wiadomo spowodowane zmianą studia, które produkuje muzykę dla WWE. Szkoda, ponieważ stara była całkiem dobra, myślę, że jedna z lepszych aktualnie. No ale no myślę, że z czasem jesteśmy sobie w stanie do tego się przyzwyczaić. No a właśnie walka Aleister Black kontra Kevin Owens była bardzo dobra. Naprawdę panowie pokazali kawał dobrego wrestlingu, ale zakończenie było fatalne, ponieważ Aleister Black w normalny sposób atakował Kevina Owensa i kiedy wyprowadzał jeden cios, no jakby łokciem uderzył sędziego, oczywiście przez przypadek, a sędzia ogłosił dyskwalifikację. Więc no szkoda, bo myślę, że to mogło być fajne zakończenie programu. Jeśli nie zakończenie, no to powiedzmy mogliby to zrobić na Hell in a Cell. No i wtedy myślę, że albo Aleister, albo Kevin byliby w bardzo dobrej pozycji, żeby na przykład zaatakować WWE Championship. No a tak, no to pewnie ich feud będzie kontynuowany. No a sędzia tak trochę wyglądał jak taka pipka, no ale no co ja mogę powiedzieć? No tak wyglądała właśnie ta walka, a następnie był Triple Threat Match R-Truth kontra Drew Gulak kontra Akira Tozawa o 24/7 Championship. Walkę wygrywa R-Truth i nadal jest tym mistrzem. No i co było następne? Następne była walka Murphy kontra Dominic Mysterio. No i no początek był całkiem dobry. No Murphy, Boże święty Murphy, Dominik wyglądał na naprawdę wkurzonego, no mimo, że nic się nie działo, no ale dobra, powiedzmy, że to jest ta braterska zazdrość o siostrę i chce o nią dbać. Potem no jest kompletnie wkurzony na Murphy'ego, chce wyciągnąć candlestick, ale właśnie wychodzi Aliyah i mówi: nie, Dominik, nie rób tego, Murphy jest dobrym człowiekiem, tylko jest Sethem i Seth go zniszczył. No, o Boże, Boże, zapomniałem powiedzieć o jednej ciekawej rzeczy. Pamiętacie, jak mówiłem o tym, że Seth Rollins powiedział do Murphy'ego, żeby ten założył garnitur, bo dzisiaj nie będzie walczył? No to nie o to mi chodzi, że jednak walczył, no bo w końcu nie mógł się tego spodziewać, że Dominik go wyzwie, ale kiedy wrócił do Setha Rollinsa z pretensjami, dlaczego ten korzystał z jego telefonu, nie miał na sobie założonego garnituru, więc wyszedł i przyszedł, nie robiąc nic.
No. Wracając, no to kiedy Dominik Mysterio był właśnie zdekoncentrowany przez siostrę, kiedy ta próbowała ochronić Murphy'ego, Murphy wykonał roll-up, no i w taki sposób wygrał, no ale to jakie to było zwycięstwo, skoro potem Dominik właśnie użył tego candlesticka, no i kompletnie miażdżył Murphy'ego, potem otrzymał potężnego slapa od siostry i co zrobiła Aliyah? Aliyah zrobiła to, co robi najlepiej, czyli wyszła na backstage bez żadnego wytłumaczenia. Tak, no i co było po tej walce? Po tej walce był bardzo fajny segment, patrząc na to, co wydarzyło się w main evencie, ponieważ do Adama Pearce'a podszedł Dolph Ziggler i powiedział: Panie Pearce, ja wiem, kto dzisiaj powinien zawalczyć z Drew McIntyrem o WWE Championship. Adam Pearce powiedział: Dolph, kurczę blacha. Powiedział Drew McIntyre, że musi być jakiś nowy pretendent, który jeszcze nie miał szansy wygrać tego tytułu. Dolph mówi: spoko, spoko, ja naprawdę mam dobrą osobę. No i jak się potem okaże, że no, była to dobra osoba, ja z tym jednak nie polemizuję. No i dalej Hurt Business kontra Apollo Crews, Ricochet i Mustafa Ali. Ogólnie zapomniałem wspomnieć, ale był taki segment właśnie na zapleczu, kiedy Hurt Business chciało wejść do swojego locker roomu, a z niego wyszedł Mustafa Ali. W ogóle Mustafa Ali go nie widzieliśmy jakieś 2-3 miesiące, więc fajnie, że powrócił, fajnie, że dostaliśmy wiadomość, dlaczego go nie było. No ale ogólnie no nie dziwię się, że Hurt Business było zdziwione, no bo co normalnie jakiś w ogóle inny zawodnik wchodzi do ich locker roomu, to nie jest jakoś normalne. No, walka była całkiem ok, tylko słaby był fakt, że nie pojawiły się Retribution, znaczy w pewnym momencie tylko jakby zgasły światła i pojawiło się ich logo, no ale samych, no tych najnowszych, tych największe zagrożenie w WWE nie było. No a myślę, że jak, no każda gwiazda, no to nie jest jakoś mega ważna, w sensie, no jest to kilka gwiazd, bez których powinno się Raw nie odbyć, ale nawet myślę, że Drew McIntyre'a mogłoby nie być, no ale Retribution, skoro chcą zrobić nowy porządek w WWE, no to jednak powinni się pojawiać na każdej gali. Ostatecznie wygrywają Ricochet, Mustafa oraz Apollo po 450 splashu właśnie od Mustafa Aliego, więc no może coś jeszcze z nim zamierzają zrobić, no ale ja naprawdę bym chciał, żeby Hurt Business w końcu skupiło się na Retribution, a tamtą grupkę face'ów po prostu zostawili w spokoju. No i main event, wychodzi Drew McIntyre, mówi, że no najprawdopodobniej nikt się nie zgłosi, potem wychodzi Dolph Ziggler i mówi: nic nie mówi, <laughs> w sumie nic nie mówi, ponieważ Drew McIntyre mówi, że Dolph Ziggler, nie możesz walczyć, już walczyłeś chyba dwu, trzykrotnie o ten tytuł, a mówiłem wyraźnie, że ma to być ktoś nowy. No ale jednak Dolph Ziggler był tutaj tylko po to, żeby zapowiedzieć powracającego Roberta Rooda. Tak, The Glorious One is again on Monday Night Raw. No i muszę przyznać, że wykręcił naprawdę bardzo fajną walkę. O Boże, voice crack, przepraszam.
No wracając, no to walka naprawdę była w miarę wyrównana w porównaniu do niektórych pojedynków Drew McIntyre'a, na przykład właśnie pomiędzy przyjacielem Roberta, czyli <laughs> Dolphem Zigglerem, no to tam były walki mniej jednostronne, no a jednak Robert wykręcił całkiem niezły pojedynek, nawet w pewnym momencie była taka nutka niepewności, że może Robert ten tytuł zdobędzie, no ale wiadomo, na takim byle jakim Raw takie coś nie będzie miało miejsca. Drew McIntyre wykonuje Claymore Kick, no i broni swój tytuł ponownie, no i myślę, że może się już w spokoju skupić na Randy Ortonie i na Hell in a Cell i lepiej, żeby żadnych Open Challenge nie robił, no bo dzisiaj było no milimetry od tego, aby właśnie ten tytuł stracił. No i dalej, co się wydarzyło na samym końcu? Na samym końcu wydarzył się agent Randy Orton, bo jak się okazuje, on jednak nie wyszedł z areny. Okazało się, że przebrał się za woźnego, no i kiedy tylko spostrzegł odpowiednią okazję, wszedł do pokoju, w którym legendy grały w karty, zgasił światło, założył noktowizor i kompletnie zniszczył każdego z nich. Znaczy słabe było to, że jakby było zgaszone światło, potem było zapalone, więc nie widzieliśmy, jak Randy niszczy te gwiazdy, ale podczas kiedy teoretycznie no Big Show, Christian, Shawn Michaels i Ric Flair dostawali w pierdziel, no to nie słyszeliśmy żadnych głosów, tylko cisza, no a potem nagle się okazuje, że Randy zmiażdżył każdego z nich, no i potem <laughs> znów się przebrał za tego woźnego i odszedł, gdzie z oddali moglibyśmy usłyszeć różne osoby, które krzyczały właśnie, że takie coś ma miejsce, no i tak się gala zakończyła. No, porównując na pewno do zeszłego tygodnia, no to jest dużo, dużo, dużo lepiej, no ale szału nie ma, dupy nie urywa, może w przyszłym tygodniu będzie lepiej. Ja tymczasem się z wami żegnam, mówił do was Lesius, Attitude Polska i słyszymy się już wkrótce. Cześć!